Dzień dobry, guten Tag. Witam w serii odcinków Ściągi z języka niemieckiego. Dzisiaj ściąga na temat użycia als i wenn. Als i wenn znaczą kiedy, jeśli, gdy, czyli mają to samo znaczenie. Natomiast użycie als i wenn jest ściśle określone. To znaczy, że w innych przypadkach używamy als, a w innych wenn. Natomiast kolejność po als i po wenn jest taka sama. Tyle tytułem wstępu. Mamy dwa przykłady zdań w ramkach. Kiedy jeździliśmy zawsze na urlop, braliśmy ze sobą nasze psy. I po niemiecku to zdanie brzmi: Wenn wir immer in den Urlaub fuhren, nahmen wir unsere Hunde mit. I teraz drugie zdanie, bardzo do niego podobne. Kiedy ostatnio pojechaliśmy na urlop, wzięliśmy ze sobą nasze psy. Als wir letztens in den Urlaub fuhren, nahmen wir unsere Hunde mit. Czym różnią się te dwa zdania? Poproszę tutaj moją uczennicę.
W jednym zostało użyte wenn, a w drugim als.
Mhm. A oprócz tego w pierwszym zdaniu mamy przysłówek immer, on oznacza zawsze, a w drugim zamiast zawsze jest,
Letztens, ostatnio.
czyli ostatnio to było tylko raz, prawda? Ostatnio. Zawsze, kiedy mnie nie rozumiałeś, byłam zła. Mamy immer, wenn du mich nicht verstanden hast, war ich böse. I drugie zdanie podobne z użyciem als. Kiedy mnie nie zrozumiałeś, byłam zła. Als du mich nicht verstanden hast, war ich böse. Może już teraz jesteście w stanie rozszyfrować zagadkę, kiedy als używamy, a kiedy wenn. Oba zdania są, jak widzicie, w czasie przeszłym. W pierwszym przykładzie mamy, że zawsze, kiedy jeździliśmy na urlop, czyli immer wenn. W drugim przykładzie jest als wir letztens, ostatnio. Druga para zdań. Zawsze, kiedy mnie nie rozumiałeś, immer wenn du mich nicht verstanden hast, czyli mamy słówko immer, a następnie als du mich nicht verstanden hast, kiedy mnie nie zrozumiałeś, czyli spójnika als używamy kiedy? Jak myślisz?
Als używamy tylko w czasie przeszłym i wtedy, kiedy czynność była wykonywana raz.
Hmm? Dobrze. A więc spójnika als, kiedy, jeśli, gdy, używamy do zdań w czasie przeszłym. I drugi warunek, czynność miała miejsce tylko raz, czyli wydarzyła się tylko raz. A więc als, podsumowując, używamy bardzo często wtedy, niemal wyłącznie, gdy opowiadamy jakąś historię. Opowiadamy coś, co się wydarzyło kiedyś i używamy wtedy als. Na przykład, kiedy byłam mała, to będzie als, prawda? Kiedy pojechałam do Berlina, padał deszcz. No wtedy, kiedy pojechałam do Berlina, to padał deszcz. Taka sytuacja miała miejsce raz. Gdybyśmy chcieli w takim zdaniu użyć wenn, to byśmy musieli powiedzieć zawsze, kiedy jeździłam do Berlina, padał deszcz. I wtedy użyjemy wenn, immer wenn, ale znajdzie się wtedy to słówko wenn. Czyli potrafimy rozróżniać, kiedy jest wenn, a kiedy als. I teraz kolory tutaj są nieprzypadkowo. Kolor niebieski oznacza orzeczenia, czasowniki odmienione w zdaniu. Kolor czerwony oznacza podmioty. I teraz przejdźmy do następnego slajdu i przyjrzyjmy się kolejności. Mamy takie zdanie na górze. Kiedy ona jeszcze pracowała, dobrze jej się wiodło. Czyli mówimy tak. Es ging ihr gut, dobrze jej się wiodło, als sie noch gearbeitet hat, kiedy ona jeszcze pracowała. I teraz zdanie z als albo z wenn może stać jako pierwsze. Wtedy robimy tak. Wytnij, wklej. Mówię tu specjalnie wytnij, wklej, ponieważ bez względu na to, czy zdanie stoi jako drugie, czy jako pierwsze, zawsze będzie ta sama kolejność, czyli als, podmiot, w tym wypadku sie, reszta zdania, w tym wypadku noch i na końcu orzeczenie gearbeitet hat. I teraz uwaga, jeśli zdanie główne stoi jako pierwsze, to mamy normalną kolejność, tak jak do tej pory, es ging ihr gut. Ale jeżeli przestawimy to zdanie jako drugie po przecinku, to przecinek ściągnie nam orzeczenie, czyli już nie będzie es ging, tylko ging es ihr gut. I teraz wasze zadanie polega na tym, żeby zamienić części zdań. Drugą część stawiamy na pierwsze miejsce, a tą pierwszą na drugie miejsce. Czyli jeżeli mamy zdanie wenn du willst, jeśli chcesz, kann ich dir helfen, mogę ci pomóc, to zaraz musimy powiedzieć mogę ci pomóc, jeśli chcesz. Czyli ja mogę ci pomóc, to będzie
Ich kann dir helfen,
Mhm, teraz przecinek i po prostu wpisujemy to samo zdanie, które było na pierwszym miejscu, teraz będzie na drugim, nie zmieniając niczego. Czyli
wenn du willst.
świetnie. No to zróbmy jeszcze jedno zdanie. Ich war schon zu Hause, als meine Eltern aus der Arbeit kamen. Czyli byłam już w domu, kiedy moi rodzice wrócili z pracy. I teraz zaczynamy. Kiedy moi rodzice wrócili z pracy?
Als meine Eltern aus der Arbeit kamen,
Przecinek, który ściąga orzeczenie.
war ich schon zu Hause.
No właśnie, w ten sposób trzeba to zrobić i dwa ostatnie zdania zostawiamy, żebyście zrobili samodzielnie. Czyli żeby zrobić samodzielnie, trzeba zatrzymać prezentację. W momencie, kiedy będziecie gotowi, puśćcie ponownie prezentację, a zobaczycie odpowiedzi. No i odpowiedzi mamy takie. Ich habe gern Lieder gesungen, als ich ein Kind war. Wir gehen nicht spazieren, wenn es draußen regnet. No i przechodzimy do dalszej części ćwiczeń, tak żeby nam się wszystko utrwaliło. Mamy ułóż elementy w zdania. Najpierw mamy zdanie w chmurce, które może też stanowić dla nas pewną ściągę. Wenn du dich vor Krankheiten schützen willst, kiedy chcesz się chronić przed chorobami, musst du Hände waschen, musisz umyć ręce. I teraz tę część zdania po wenn i po als musicie ułożyć według odpowiedniej kolejności, bo to jest rozsypanka, jak widzicie, podzielona takimi zielonymi kropeczkami. Więc zaczynamy. Wenn, następnie musi być podmiot, czyli czerwony kolor. Wenn ich, reszta zdania, wenn ich das Taschengeld bekomme, przecinek i już po przecinku zdanie mamy napisane, gebe ich es sofort aus. I teraz o rozwiązanie drugiego przykładu poproszę moją uczennicę.
Ich komme zu dir, wenn du mich einlädst.
Tak, właśnie tak. Czyli pamiętałaś, po wenn, po als czerwony kolor, czyli w tym wypadku du i orzeczenie niebieski kolor na końcu. Pozostałe trzy zdania proponuję, żebyście zrobili sami. Ja tylko zacznę z wami robić to zdanie, kiedy kupisz sobie miękkie łóżko, miną twoje bóle pleców. Miną twoje bóle pleców już jest ułożone tak jak trzeba. I teraz zdanie po wenn układamy. Wenn, podmiot, czyli czerwone, reszta zdania i na końcu orzeczenie. Orzeczenie jest zawsze niebieskie w tym wykładzie. A więc zatrzymaj prezentację, ułóż pozostałe trzy zdania i w momencie, kiedy już będą ułożone, odklikaj i sprawdź z naszymi odpowiedziami. A tu już są odpowiedzi. Wenn du dir ein weiches Bett kaufst, gehen deine Rückenschmerzen weg. Byłeś smutny, kiedy zostawiła cię twoja dziewczyna? Warst du traurig, als deine Freundin dich verlassen hat? I ostatnie zdanie. Als er zu mir kam, war ich noch nicht zu Hause. Ostatnie ćwiczenie zrobicie samodzielnie. W ćwiczeniu trzeba będzie zadecydować, czy używamy als, czy używamy wenn. Ja najpierw przeczytam pierwsze zdanie. Wenn ich Haare kämme, brauche ich einen Spiegel. Czyli jeśli czeszę włosy, potrzebuję lustra. I znowu zdanie jest po to, żebyście wiedzieli, jaka jest kolejność, żeby jeszcze raz przypomnieć.
I teraz rozwiązujecie ćwiczenie samodzielnie, ale podpowiedzi są. Są na slajdzie tutaj w lewym rogu wszystkie zdania, które są potrzebne. Mamy nie słyszałem, kiedy mnie wołałaś. No oczywiście tutaj użyję als, bo to opowiadamy jakąś historyjkę, że nie usłyszałem ciebie, kiedy wtedy mnie wołałaś, tak? To nie było zawsze, że nie słyszałem ciebie, kiedy mnie wołałaś zawsze, tylko jedna historia, więc używam als. To już pierwsza podpowiedź jest. I teraz zaczynamy zdanie od zdania głównego. Nie słyszałem. Nie słyszałem to jest ich habe nicht gehört. I teraz zaczynamy od als. Przypominam, po als i po wenn najpierw jest podmiot, reszta zdania orzeczenie. Kiedy mnie wołałeś, wołałeś mnie, to jest du hast mich gerufen. No i teraz zaczynamy od als, als, du, reszta zdania, czyli mich, gerufen i to, co jest na drugim miejscu, idzie na koniec, czyli als du mich gerufen hast. Wszystkie słówka, które tu są na niebiesko na drugim miejscu logicznym, czyli habe, hast, gehen, habe, gab i tak dalej, gdyby te zdania trzeba było użyć po als, będą zawsze na końcu. I teraz jak już przeczytaliście, sprawdziliście swoje odpowiedzi z naszym kluczem, to dla Was niespodzianka. Niespodzianka w postaci ściągi, która wszystko tłumaczy. Mamy wypisane spójniki. Te spójniki oznaczają
Kiedy, jeśli, gdy.
Mhm. I zwykle użyjemy jakiego spójnika?
Wenn.
Mhm. A kiedy użyjemy als?
W czasie przeszłym i wtedy, kiedy czynność jest wykonywana jednorazowo.
Zgadza się. W zdaniach z als i z wenn. Co jest bezpośrednio po als i wenn?
Podmiot.
Zgadza się. A orzeczenie jest zawsze gdzie?
Na końcu zdania.
No stąd właśnie ta strzałka. Patrzymy. Du kaufst ein Buch, kupujesz książkę. Wenn du ein Buch kaufst. Du kaufst am Samstag ein, czyli
Wenn du am Samstag einkaufst.
du willst ein Haus kaufen, czyli
Wenn du ein Haus kaufen willst.
i teraz mówimy o czynności jednorazowej w przeszłości. Du hast ein Hemd gekauft.
Als du ein Hemd gekauft hast.
No i jeszcze mamy podpis pod tym chłopczykiem. Er macht so große Augen, wenn er etwas nicht versteht. To też pewnego rodzaju ściąga, bo mamy zaznaczoną kolejność. Ale przetłumaczymy sobie to, co to znaczy.
On robi duże oczy, kiedy czegoś nie rozumie.
Brawo. I teraz jeszcze mamy pamiętać o kolejności. Zaczynamy od zdania głównego. Ich brauche ein schnelles Auto, wenn ich mich nicht verspäten soll. Potrzebuję szybkiego samochodu, jeśli mam się nie spóźnić. I zaczynam zdanie od jeśli mam się nie spóźnić, czyli
Wenn ich mich nicht verspäten soll,
I teraz uwaga, przecinek przyciąga czasownik.
brauche ich ein schnelles Auto.
Świetnie. I jeszcze jeden przykład. I zaczynamy zdanie od jeśli pogoda będzie ładna. I zrób już samodzielnie.
Wenn das Wetter gut wird, werden wir ans Meer fahren.
Bardzo dobrze Ci poszło. Została jeszcze jedna chmurka i tutaj poproszę, jak przeczytacie chmurkę i jeśli wiecie, o co chodzi w tej chmurce, to poproszę, żebyście w komentarzach przetłumaczyli. A chmurka brzmi tak. Ich hatte Angst, als die Katze mich fressen wollte. Czekam na komentarze, mam nadzieję, że zrozumieliście. I pamiętajcie o tym, że w opisie pod naszym filmikiem, pod naszą prezentacją znajdziecie linki do ćwiczeń o tej samej tematyce i do pokrewnych wykładów. I moi drodzy, dla Was jeszcze jedna niespodzianka. Obejrzeliście wykład do końca, więc słyszycie teraz, co ja mówię. W opisie pod filmem znajduje się również link do ściągi w P D F. Jeżeli Wam się przyda ta ściąga ze zdaniami czasowymi, ze spójnikami als i wenn, to można sobie ją wydrukować. Mam nadzieję, że Wam pomogłyśmy. Życzę samych szóstek na klasówce. Auf Wiederhören!
Tschüss!